Gwiezdne Wojny Nowa Nadzieja były pierwszym wielkim hitem filmowym, w którym pojawiła się w pełni zamierzona scena pocałunku pomiędzy rodzeństwem. Mowa tu oczywiście o zbliżeniu Luke'a Skywalkera i Lei Organy. Na tym jednak zakończono przełamywanie granic, przynajmniej w tym aspekcie. I tak podczas kręcenia scen rozgrywających się w scenariuszu na rodzinnej planecie Luke'a, Tatooine, doszło do politycznej przepychanki, tym razem na geopolitycznej granicy. O co chodziło? Otóż mało brakowało, a działania ekipy filmowej być może okazałyby się ostatecznym zapalnikiem do wywołania wojny pomiędzy Tunezją a Libią. Ówcześnie Libia rządzona była przez dyktatora Kaddafiego, który pewnego dnia wysłał niezbyt przyjaźnie brzmiące listy do tunezyjskiego rządu, w których ostrzegał przed tym, że jeśli Tunezja nie usunie wojskowego sprzętu z granicy z Libią, to poskutkuje to otwartym konfliktem zbrojnym. Szybko się jednak okazało, że żadnego sprzętu wojskowego Tunezja na granicy nie trzymała, a to, co się tam znajdowało, było częścią filmowej scenografii do Nowej Nadziei. Do wojny zatem nie doszło.